Hej widzowie, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś będę wam opowiadał o pewnej niespodziance, którą otrzymałem całkiem niedawno. Piszcie komentarze, pamiętajcie, zawsze czytam wasze komentarze. I lajkujcie, oglądajcie i życzę miłego oglądania. A teraz napiszcie w komentarzach hashtag mrówki, bo właśnie dziś o nich będziemy opowiadać. A jeśli jesteś nowy na tym kanale, kliknij czerwony przycisk subskrybuj. No a więc zaczynamy. Dobra, mamy tutaj królową i mamy pełno mrówek naokoło jej. Ale wielka, widzicie? I też bardzo podejrzane jest to, że tutaj na arenie gdzieś szwenda się taki żołnierz, który cały czas chodzi z miejsca do miejsca. Trochę już przygotowałem, jak widzicie. Ale jeszcze chciałbym wsypywać takie coś. No więc dobra. Sypmy to w losowe miejsca. Spałem jeden tutaj. Ojej, nie widzicie nic, nie? Jeden tam. No i gdzieś jeszcze. Okej, to dopiero pierwszy dzień. Jak widzicie, tu mamy taki sączek, którego można otworzyć. No i patrzcie, można go nasączyć. By mrówki miały nawilżenie. Ta królowa, nie wiem czemu znów tu wróciła, bo była tam. Nie? No i dobra. Naprawdę fajnie jest. Ale musicie to przyznać, że tutaj mamy super. Ta królowa jest naprawdę tak wielka. To może tak nie widać, ale ona jest naprawdę wielka. No naprawdę. Daję słowo.
O, i gdy kiedykolwiek chcielibyście kupić kameleona czy coś, albo musicie to przewieźć, kiedy jest zimno, to polecam taką paczkę Hat Pack. Nie wiem, czy to tak się wymawia, ale to Hat Pack. I w środku tego znajduje się takie, o proszę, woreczek. I jak to się rozciśnie, o tako, nie wiem jak to działa, ale to wytwarza długotrwałe ciepło przez 40 godzin, czyli prawie 2 dni. Możecie to przewozić kiedy tylko chcecie. To zapewni dla waszych zwierzątek ciepełko i zdrowie, więc polecam naprawdę. To tylko kosztuje zaledwie maksimum 5 złotych. No i naprawdę, no polecam. Ojeju, ta królowa jest taka... Przepraszam, że to ciągle mówię, ale naprawdę jest przepiękna. Tu mamy ziarenka, przyszły razem w zestawie. Tu będzie chyba ich spiżarnia. A takie coś kosztowało mnie to, uwaga, około 300. Wiem, to drogie, ale opłacało się. Jakie to piękne wszystko. Subskrybujcie, lajkujcie, dawajcie pozytywne komentarze. I chyba to będzie dziś na tyle. Więc zostawiajcie łapeczki w górę. No i czekam na, uwaga, 100 łapek w górę. Mam już połowę. Dopiero zaczynam nagrywać, więc no wiecie. No to cześć!